Masakra. Praktykujący podcast o artefaktach.
Dzień dobry, witam Was w odcinku naszego podcastu. Dziś poruszę kwestię znaczenia i siły przekazu Słowa Bożego. Mowa będzie o społecznej kampanii widocznej na ulicach naszych miast, nawiązującej do topowej wypowiedzi Jana Pawła II: Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Wypowiedź papieża Polaka z pielgrzymki do Polski w 1979 roku. Ten religijny cytat odnowi oblicze tej ziemi JP2 z Niech zstąpi duch Twój w kolorze niebieskim usytuowany jest na białym tle i zredagowany fontem bezszyfrowym prostym. Pojawiają się też serduszka w obrysie polskich granic. Jak donosi portal Wirtualne Media, fundatorem kampanii jest Fundacja Nasze Dzieci z Kornic. Na temat skuteczności przekazu porozmawiam z gościem Damianem Grzegorczykiem, grafikiem i webmasterem. Zapraszam. Cześć Damian.
Cześć.
Jak osobiście zareagowałeś na tą kampanię tak po raz pierwszy, jak ją zobaczyłeś? Co w tobie wzbudziła?
To pierwszy billboard, który zauważyłem, bo one są podzielone na takie fragmenty, w sensie ten cytat jest podzielony na takie fragmenty. Jak zobaczyłem za pierwszym razem na białym tle taką nie do końca atrakcyjną czcionką Niech zstąpi duch twój, to pomyślałem sobie przez pierwsze kilka sekund, że ktoś robi niesmaczny żart. I nie do końca wiedziałem, jaka jest inicjatywa, jakie są powody tego, że taki billboard właśnie się znajduje w takim miejscu, w jakim go zauważyłem. Potem jadąc z moim kolegą autem, chyba ulicą Fordońską, zauważyłem drugą część tego fragmentu. Tam też już pojawiło się to serduszko z konturami Polski i pomyślałem sobie, że to już musi być jakaś kampania. Może nie tyle co reklamowa, ale jakaś kampania uświadamiająca, która ma na celu coś przekazać. Tylko jeszcze nie wiem co, bo nie wiem, co autor tak naprawdę miał na myśli i do kogo on chce skierować te słowa i też w jakim znaczeniu, nie? Bo mnie wtedy nie było na świecie, ale jak w 79, jak jeżeli dobrze pamiętam, Nasz Polak, papież wypowiedział te słowa, to wiadomo było, dlaczego on chce, znaczy dlaczego on w ogóle je wypowiada w takim miejscu i w takim czasie. I dlaczego właściwie te słowa, które są z Pisma Świętego, on je tylko przytacza w konkretnym miejscu i w konkretnym czasie i akcentuje i dorzuca tej ziemi. I my to rozumiemy, my to wiemy. Dzisiaj wydaje mi się, że każdy będzie mógł sobie dopowiedzieć coś innego. I nie do końca będzie ten mianownik wspólny. Brakuje mi w tej kampanii, bo już zauważyłem coraz więcej tych billboardów. Zacząłem szukać jakichś informacji, nie wiem, jakiejś strony internetowej tej kampanii, jakiegoś źródła. Brakuje mi czegoś takiego, co będzie jasnym, klarownym komunikatem, po co to wszystko.
Na zasadzie takiego kontekstu, na zasadzie takiego uzasadnienia albo tej idei przyjrzenia się bliżej, mocniej, tak? Chciałbyś coś takiego mieć, czy dojść do tego, a to jest utrudnione, prawda? Bo widzimy, że to jest pewne działanie oddolne, to są pewne medialne doniesienia, natomiast koniec końców to źródło tej inicjatywy jest na drugim czy na trzecim planie. Ale rzeczywiście podzieliłeś się tym pierwszym wrażeniem, ono jest dosyć specyficzne, tak? Bo oceniłeś to jako po prostu coś takiego prostego, tak? Co w pierwszym czytaniu aż tak mocno nie zachwyca. Czy to zwolenników, czy przeciwników, ale osób, które chcą z tym się zmierzyć, ludzie mogą tego nie doceniać, może nie znają tej spuścizny, albo odbiorcą są współcześni, bardzo młodzi ludzie, którzy jeszcze się z tym sloganem nie spotkali nigdy. Też jest ciekawe, ta reakcja społeczna na to. Czy ty się spotkałeś z jakąś reakcją innych osób na tą kampanię? Jak one zareagowały?
Czy tak, jak jechałem z tym kolegą, bo jechaliśmy wspólnie do klienta, do Grudziądza. Kolega, mogę powiedzieć wprost, jest spoza kościoła. No i on miał takie wrażenie, wydawało mi się, przynajmniej ja mam taki odbiór, że jego wrażenie było takie, o, nie mieli na co pieniędzy wydawać. Takie było jego pierwsze wrażenie. I ja stwierdziłem, że może to też szukałem być może nawet na siłę jakichś dobrych owoców tych billboardów, żeby sprowokować rozmowę w ogóle na jakikolwiek temat, nazwijmy to górnolotnie duchowy.
Tylko sprowokować go trochę do dyskusji, tak? O to chodziło.
Tak, żeby móc porozmawiać w ogóle, nie? O papieżu, w ogóle o tym cytacie, o tym, co się dzieje.
Jak on to odbiera. W ogóle nie był zainteresowany totalnie i raczej już rozmowa zeszła na takie no, zawodowe kwestie, nie?
To bardzo ciekawe jest, co mówisz, bo rolą takich pewnie kampanii jest, żeby coś w nas pobudzić, prawda? Ale zobacz, teraz jako technik spójrzmy na ten obraz, jako osoba z branży graficznej. Rzeczywiście no, mamy do czynienia z bardzo prostym fontem w kolorze niebieskim. Ja to tak odbierałem, że wiesz, może się kojarzyć z niebem, z jakąś taką, wiesz, eschatologią. Natomiast biel z czystością, świętością. Jest to też bliskie być może w twojej percepcji, ale no zobacz na tą formę. Jak ty, słuchaj, odebrałeś to techniczne teraz podejście do tematu?
Trudno mi też oceniać, jeżeli nie wiem też, jakie było założenie autora, jaki był target tak naprawdę, czy on chciał trafić właściwie do całej Polski, do każdej grupy wiekowej, czy do jakiejś konkretnej, czy chciał tylko odświeżyć osobom, które pamiętają te czasy 79 roku, bo szczerze mówiąc, jak sobie tak gdybam myślami technicznie i widzę ten font i to białe, na białym tle, czyli taki bardzo prosty przekaz, to tak łączę sobie kropki, że być może to ma poruszyć, może nawet nie tyle co poruszyć, tylko jak odrestaurować jakieś myślenie i poruszenie w ogóle sumień tych ludzi, którzy pamiętają te słowa, ale tak pamiętają, bo żyli w tamtym momencie, nie? Że oglądali razem z rodzicami nawet jako młodzi ludzie transmisję na żywo, kiedy Jan Paweł II mówił te słowa, kiedy Polska żyła w ogóle tymi słowami, tym wsparciem duchowym, takim mentorskim wręcz papieża, bo to naprawdę miało ogromne znaczenie dla społeczeństwa, tak po prostu, mentalnie. I nie wydaje mi się, żeby młody człowiek w ogóle nawet łączył kropki, że te słowa wypowiedział ktoś taki, teraz mówię, jakbym to powiedział młody człowiek, nie? Dzisiejszy, że takie słowa wypowiedział ktoś taki jak Jan Paweł II. Być może to jest ostre powiedzenie, ale niestety tak mi się wydaje. Nie wiem, czy stety, czy niestety, ale no, z mojego punktu widzenia katolika niestety. <laughs> Ale wydaje mi się, że tak jest, więc Być może targetem właśnie było takie społeczeństwo 40+.
Jesteś rzeczywiście grafikiem na co dzień, żyjesz z tego, co nazywa się projektowaniem graficznym, pracujesz literą. Jak uważasz właśnie, czy dzisiaj jeszcze czymś można zaskoczyć, tak? Odbiorcę, który widzimy jest zalewany wręcz takimi sloganami, reklamami, billboardami. Co uważasz właśnie na ten temat? Czy w gąszczu tych haseł i nagłówków można jeszcze się dziś przebić do adresata, do konsumenta?
No ja stawiam na prostotę, estetykę, klarowność, jasność, czytelność, ponieważ w takim gąszczu tego wszystkiego tego wszystko jest takie pstrokate, kolorowe. No dzisiaj można faktycznie, wydaje mi się, zaskoczyć właśnie prostotą. Prostotą, czytelnością, ale tak połączoną ze smakiem też takiej atrakcyjności, nie? I może nawet nowoczesności to jest zbyt duże słowo i niektórzy może się źle <laughs> skojarzyć, ale chodzi też o to, żeby śledzić, jakie dzisiaj są trendy, nie? Jeżeli chodzi o, przykładowo, jak teraz rozmawiamy właśnie o tym foncie, nie? Wiem po sobie, że gdybym ja to projektował i gdyby to miał być target, nie wiem, 15-30, to na pewno bym nie użył takiego fontu i wydaje mi się, że też nie użyłbym też takiego koloru, ale tu akurat nie byłbym tego taki pewien, bo faktycznie ta symbolika koloru ma ogromne znaczenie, tylko nie wiem, czy akurat dla takiego targetu miałaby jakieś tam znaczenie. No to są takie zabiegi, takie sztuczki, ale to właśnie o to chodzi, nie? Dlatego kiedy rozmawiamy tutaj o tym foncie, to wydaje mi się, że to jest właśnie target bardziej 40+.
Damian, też wartym uwagi jest wątek formalny tej kampanii. Organizatorzy rozszczepili, rozwarstwili ten cytat na części. To zmusza do poszukiwań, to rozprasza, czy też prowadzi nas głębiej w dalszą narrację i w głębsze poszukiwania. Jak uważasz?
Znaczy właściwie podzielenie tego cytatu na dwie części, rozczłonkowanie, jakikolwiek to byłby cytat, to z punktu widzenia jakiejkolwiek kampanii reklamowej jest zabiegiem w ogóle kreatywnym i ciekawym. Już tak mówiąc z punktu widzenia takiego reklamowego, marketingowego, że tworzy się z odbiorcą pewnego rodzaju taką mini grę, nie?
I jest jakaś interakcja, jest jakaś taka rzecz, która może nie tyle co daje do myślenia, ale faktycznie pobudza mózg do tego, żeby połączył sobie te dwie rzeczy, nie? Tym bardziej, że wiemy, że stylistycznie te billboardy są podobne do siebie. Raczej takich billboardów też nigdy wcześniej nie było, mimo że było wiele prostych billboardów na innym tle, z innym fontem i innym kolorem fontu, to akurat takiego zabiegu stylistycznego jeszcze wcześniej chyba nie było. To już też tak dorzucając, jak rozmawialiśmy o tym kolorach, nie? Że faktycznie może ktoś to przemyślał sobie pod tym względem chociażby. To rozczłonkowanie wydaje mi się, że jest mega ciekawe i jestem ciekaw też, czy autor podzielił ten cytat właśnie ze względu na taką grę, w cudzysłowie, reklamową, czy rozdzielił ten cytat dlatego, że ta pierwsza część miała też dać jakiś inny owoc, według jego intencji oczywiście, nie? Bo ja jestem strasznie szalenie ciekaw, nie? Chciałbym porozmawiać z tym człowiekiem i się dowiedzieć, nie? Jakie były jego intencje, nie? Bo faktycznie niech zstąpi duch twój. Samo to jest mega uniwersalne, nie? I to faktycznie może nawet trafić, tak już teraz sobie gdybam, może też trafić nawet do kogoś, kto jest spoza kościoła. Nie mam takiej przestrzeni, żeby właśnie porozmawiać z takimi <laughs> osobami teraz, bo trochę żyję niestety w takiej bańce, że wokół mnie są ludzie przede wszystkim, to wspólnota i ludzie z kościoła, ale być może zrobię sobie takie zadanie domowe, że porozmawiam choćby ze starymi znajomymi z harcerstwa, którzy są spoza kościoła i zapytam się ich po prostu o zdanie, nie? Jak oni odbierają tę kampanię i te billboardy, te słowa, nawet pierwszą część i drugą część, nie? Bo na razie to sobie tylko mogę gdybać, ale na pewno według mnie zabieg jest ciekawy, ale pozytywnie ciekawy.
Jesteś przedstawicielem pokolenia JP2. Przynajmniej było ci dane, prawda, obcować z papieżem i mieć możliwość dostępu do pełnej jego dokumentacji. Ale powiedz, jak ty czujesz się jako pokolenie JP2? Czy ty mógłbyś to <laughs> jakoś, wiesz, sprecyzować, określić, czy ma to dla ciebie w ogóle jakieś znaczenie? Czy ty potrzebujesz takich skrótowców, żeby ktoś, myślę tu, nie wiem, o socjologach, Ktoś w mediach tak ciebie identyfikował?
Nie, nie jest mi to potrzebne, to na pewno. Już nawet abstrahując od tego, czy jest mi to potrzebne, czy nie, tak nawet chyba do końca nie czuję się nawet takim pokoleniem, bo ja w sumie bardzo długi czas byłem poza kościołem tak naprawdę. I gdzieś tam można nawet powiedzieć, że od niedawna dopiero jestem w kościele. Co nie znaczy, że nawet jak byłem poza kościołem, to czuć było to, że Polska żyje trochę, czy tego chce, czy nie, tym, kto jest tym papieżem. Pamiętam, że nie chodziłem do kościoła, ale kiedy zmarł Jan Paweł II, to podjęliśmy taką inicjatywę z moimi przyjaciółmi z harcerstwa, że całym hufcem robimy wielki marsz ulicami, zbieramy się harcerzami w Ostrowie Wielkopolskim, bo wtedy akurat tam działałem i robimy taki wielki apel, taki spontaniczny. I pamiętam, że nikogo nie trzeba było namawiać, nie? Żadnych rozkazów pisać, wysyłać jakichś wielkich obwieszczeń formalnych i tak dalej. Nie? Po prostu wystarczyła inicjatywa. Czuć było faktycznie taki zryw, że bez względu na to, czy ktoś był, że tak powiem, katolikiem, czy nie, to żył tym, że faktycznie ktoś taki jak Jan Paweł II był kimś ważnym dla Polaków.
Świetnie. A powiedz mi, jak ty dzisiaj patrzysz na to przesłanie, bo wiemy, że ono jest z 79 roku. Nas fizycznie jeszcze nie było. Ale jak je rozumieć? Spróbujmy jeszcze trochę pochylić się nad tymi słowami, skoro tak kreatorzy tej kampanii do tego nas zachęcili. Co mamy robić? Mamy się odnawiać, nawracać? No wiesz, myślę, że pytanie dotyczy konkretnego społecznego kontekstu tu i teraz, tak? W 2022 roku. A może jest tak, że to już mamy za sobą. Ta ziemia, ta Polska już się odnowiła, prawda? Żyjemy w demokracji, tak? Obalono komunizm, mamy rządy polskiej prawicy, Kościół, możemy powiedzieć, próbuje się rehabilitować, podnosić z kryzysu afer, przyjmujemy uchodźców. Zatem jak byś spojrzał na ten slogan teraz z punktu widzenia właśnie takiej autorefleksji?
No ja mogę powiedzieć tylko o swoich własnych, osobistych wrażeniach w takiej skali mikro, czyli samego siebie, to nie do końca ona w jakiś sposób Zadziałała na mnie, nie? <clears throat> Być może to też wynika z tego, że to, co w cudzysłowie oferuje mi aktualnie Kościół, to jest tak bogata oferta, że ten slogan, no to zabrzmi okrutnie, nie? Ale chyba no nie znajduję innych słów. Nie zrobił na mnie wrażenia po prostu, nie? Być może, ale to mówię, no ja mówię z pozycji katolika, który no powiedzmy nie tylko jest praktykującym, ale takim aktywnym, w sensie, że z 2-3 razy jestem w kościele, jeszcze spotykam się ze wspólnotą częściej, angażuję się w jakieś dzieła Boże wokół wspólnoty parafii. Także no mówiąc, z takiego punktu widzenia ten bilbord dla mnie nie zrobił wrażenia. Jeżeli miałbym sobie pogdybać o skali makro, czyli o moich jakby analizach polskiego społeczeństwa, to no to można <laughs> popłynąć, nie? Każdy myślę, że może popłynąć w jakąś tam swoją stronę. Niektórzy, wydaje mi się, że popłyną w stronę tego, żeby odnowić oblicze tej ziemi, jeżeli chodzi o homoseksualizm, nie? Niektórzy mogą pomyśleć, że chodzi o zlaicyzowanie w ogóle, ogólnie rzecz ujmując, nie? Niektórzy mogą to ująć, żeby odnowić oblicze tej ziemi, jeżeli chodzi o jak działają media na przykład, nie? Że są po prostu zakłamane i cały czas manipulują nami i tak dalej. Być może chodzi o polityków, o rząd polski, być może chodzi o to, że jakaś edukacja seksualna nas atakuje. Jest tego mnóstwo, nie? Więc, ale to jest tylko gdybanie, nie? Bo myślę, że z kimkolwiek bym nie usiadł, mówię tu już o ludziach z kościoła jakby, to każdy by mógł odczytać to zupełnie inaczej, nie? Wydaje mi się, że tak by było, że każdy odczytałby to na swój własny sposób, w jakiej bańce tej swojej takiej informacyjnej, nawet medialnej żyje, to w taki sposób sobie odbiera nawet te słowa, nie?
Tak. Właśnie, no to jest bardzo, bardzo istotne, bo jakby dotyczy też tego pytania, które chciałem zadać o sens, o to, czy mamy się otaczać takimi właśnie cytatami, nawet w tej przestrzeni takiej prywatnej, domowej, bo tu omawialiśmy trochę tą przestrzeń taką publiczną, społeczną. Czy uznajesz, że warto patrzeć, zawiesić oko na jakiś właśnie cytat, tak? Czy to z popkultury, literatury, Biblii, czy to ma sens?
Biorąc pod uwagę, że no, około 90% tego cytatu to jest Słowo Boże, A Słowo Boże jakby z zasady jest, no nawet nazwijmy to wprost, egzorcyzmem. Taki, no już grubo ujmując, to ma jakieś znaczenie, nie? Bo wrzucając to Słowo Boże w przestrzeń publiczną jest ogromne prawdopodobieństwo, że po prostu ono przyniesie jakieś owoce. Można popłynąć ten nurt znaczy można nawet nie tyle co popłynąć ten nurt, tylko właściwie nawet się zatrzymać na tym i <laughs> powiedzieć sobie: kurtyna, dziękuję. Trochę żałuję, że właśnie identyfikuje się ten cytat z Janem Pawłem II, chociaż wiemy dlaczego i to jest zrozumiałe, bo też potrzeba nam, jakby to powiedzieć, taki, a to już mówię jako też 35-letni młody człowiek, ojciec, że młodym ludziom brakuje autorytetów i w jakikolwiek sposób, który będzie budował, wzmacniał autorytety jakiekolwiek, jest dobre. Szkoda tylko, że musimy odgrzebywać te stare, które dzisiejszej młodzieży, znaczy może inaczej, dzisiejsza młodzież nie ma z nią takiej więzi emocjonalnej, tak jak ówczesna. Brakuje nam żywych autorytetów, którzy będą również czerpać ze Słowa Bożego i też dorzucą, <laughs> jak Jan Paweł II, jakiś taki, jak kropkę, wtedy tą kropką było tej ziemi i brakuje kogoś dzisiaj, który też zrobi coś podobnego, coś może nawet spektakularnego, ale ważnego, takiego aktualnego, świeżego, ale też mądrego, bo Jan Paweł II miał to wyczucie i że w idealnym momencie, w idealnym czasie powiedział coś naprawdę zachwycającego, co porywało serca.
Zatem życzmy sobie takich współczesnych, nowych autorytetów, osób, które pociągną, tak, i wprowadzą jeszcze ten duchowy wymiar swojej działalności i będą po prostu przykładem, jak żyć, po co żyć i dokąd zmierzać. Dziękuję, Damian, za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Nasz gość dzisiaj przygotował dla nas specjalny upominek do pobrania na stronie www.sacra.pl. Wyjątkowe wersje plakatów z napisem Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Do wyboru, wydrukowania i powieszenia w Państwa otoczeniu. Szukajcie plików w nowościach blogowych. Do usłyszenia.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam przed dzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi.
Niech zstąpi Duch Twój. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.